Sztuka jest dla mnie życia smakowaniem, a także niezłym wyzwaniem. Czeka mnie od października do listopada prawdziwe życia smakowanie. Będę miała nowe zadanie. Pokonywanie własnych trudności sprawia, że smakowanie życia nie daje wątpliwości. Poprzez życia smakowanie młodzi artyści mają osobiste zdanie.
Ale to mi się podoba. To jest... Daję głowę, że większość poetów z dorobkiem nie ma takiego postawienia sprawy. Ty tak fajnie ostro stawiasz sprawę.
Pole dalej. Linia. Tak, dalej.
Co pan je, że pan jest taki zawsze szczęśliwy? Życie.
Tytuł w kolejce. Stoimy, czekamy na swoją kolej.
Takie mam marzenia. Uciec gdzieś na planetę w kosmosie, tam się przenoszę czasami, sobie siedzę gdzieś tam, gdzie ludzi nie ma i to jest piękne.
No ale czy tam masz jakiś taki deserek, który, jakiś taki lodek, który ty tam nie możesz zjeść tam?
Tak, tak. Pęd się zatrzymuje. Tam się zatrzymuje ten pęd.
A, widzi pan, jednak.
I tam jest absolutne przeciwieństwo pędu.